Cześć, witajcie w kolejnym odcinku nowości z The Forest. Dzisiaj zaczniemy od tego, że twórcy dodali nam możliwość zbudowania dużej tratwy, która przeznaczona jest dla dwóch osób. Dodano kolizję do niektórych zwierząt oraz rzeczy. Kolejny raz poprawiono inteligencję kanibali. Wprowadzono bardzo dużo poprawek do trybu multiplayer, na przykład poprawili synchronizację animacji. Polepszono trochę system budowania, dzięki czemu łatwiej jest stworzyć teraz budowlę obok siebie pod różnymi kątami. Poprawiono wygląd niektórych z roślin. A to na tyle w tym odcinku, cześć!